Nie wiem, czy się załączyło. Zdążyłem wyłączyć?
No, ktoś jest na kuchni?
Słucham?
Sebastian na kuchni.
Tak. Okej, tu jeszcze was przetrę. O, teraz jest lepiej. Proszę. Okej. Okay. Wczoraj bawiłem się w ananasa grillowanego na pizzę i... No, proszę. <laughs> Dzień dobry, dzień dobry. Jeszcze raz. Wczoraj bawiłem się z ananasem grillowanym na pizzy i z sosem białym. Biały sos to jest ten sos właśnie. Mascarpone, serek śniadaniowy, jogurt. On mi bardzo dobrze wyszedł, ten sos. I coś mnie tknęło. Już oczywiście pobrudziłem. Pamiętaj tam sos. I coś mnie tknęło. To, w jaki sposób zachowuje się pizza z tym sosem. Więc postanowiłem sobie zrobić taką pizzę. Proszę. Zrobiłem sobie pizzę z samym serem. Na podkładzie jest ten biały ser, mascarpone z serem śniadaniowym i tyle. Nic więcej nie ma na tej pizzy. Chcę sprawdzić, jak to będzie smakowało. Podaj mi radełko. Chcę sprawdzić, jak to będzie mi smakowało, gdyż uważam, że ten podkład, ten podkład pomoże stać się furora. Ok, usiądziemy sobie. Tutaj zacząłem w lepszym świetle, żeby pokazać wam, jak ta ładnie pizza wygląda. I teraz sobie usiądziemy na spokojnie na sali. Ale to piszczy. Dobrze. Dzisiaj od razu mówię, będzie w miarę krót, krótka transmisja na żywo, bo muszę jeszcze pojechać w kilka miejsc. Na nic nie ma czasu ostatnio. Zaraz tu spróbuję was obniżyć. Nie wiem, czy się uda. Pęknie to. Na bank to pęknie. Zaraz, jak to zrobić? Tego nie ruszam. A może to? O, dobra. Jakoś obniżyłem. Zaraz będę czytał czat. Zmieniam faktu, że najpierw chcę zobaczyć, jak ta pizza wygląda. Ale to jest piękny zapach. Mm. Zrobiłem sobie na cienkim cieście ten podkład z białym serem. To wam od razu mówię, to będzie fenomenalne odkrycie.
Dobra, czy są jakieś?
Dobra, mówisz, wyszło osiem sześćdziesiąt trzy, a
Jutro zaproponuję wszystkim bydgoszczanom, żeby próbowali sobie pizzę z tym podkładem.
dobra, tak mniej więcej z godzinkę trzeba poczekać, nie? Dobra, jasne, dzięki, na razie.
Mm. Dowolne pizze. Boże, jakie to jest dobre. Niesamowite. To jest dopiero biała pizza. Zobaczcie. Nie ma sosu pomidorowego. Tu jest mascarpone z serem śniadaniowym i jogurtem. Ja mówię ser śniadaniowy, tu chodzi o fawitę. Na to ser. I w ogóle on się przepięknie zachowuje z serem, bo się tak idealnie topi, że tutaj nic nie spływa, widzicie? Tutaj nic nie spływa, a robi się taka jakby chmurka z tego. Hm. Przy okazji pizzy z grillowanym ananasem wpadłem na, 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 ten, na ten ser, tak pomyślałem sobie, muszę coś zrobić na podkładzie, to będzie ten biały ser. Niesamowite, to jest przepyszne.
Dobra, tu. I to świeci.
Ok, trochę z wami porozmawiam. Mm, witam Bongomen czterysta dwadzieścia. Jesteś teraz w pizzerii Jolanta w Bydgoszczy. Pozdrawiam. Ok. Ja piszę Japowy. Też się cieszę, że cię widzę. Witam Panie Aliens. Też uważam, że piękna pizza. Pan Truszhol jadł ostatnio u mnie w pizzerii. Smakowało? Były my te rączki, były. Daj gryza. Okej, dam. Słuchajcie, zapraszam po odbiór takiej jednej pizzy, tylko nie na cienkim cieście. Chyba zrobię na zwykłym cieście, aczkolwiek możecie wybrać sobie, czy chcecie cienkie ciasto, czy zwykłe. Pizza z samym serem i z tym podkładem serowym. Pierwsza osoba, która zadzwoni i przyjdzie po odbiór takiej pizzy z transmisji na żywo, dostaje ją całkowicie za darmo. Tutaj nie ma rabatu osiemdziesiąt procent czy dziewięćdziesiąt procent, po prostu macie za darmo pizzę. Tylko musicie po nią przyjść, więc taką właśnie, na tym podkładzie białym. Ale najpierw zadzwońcie, żebyśmy wiedzieli, że ktoś tą pizzę bierze. Mm. Witam Grzegorzu Brejnak. Ja też pamiętam Jolantę z Błonia i bardzo mi smutno, że musiałem ją zamknąć, ale w perspektywie czasu nie żałuję. La pizza ele solo italiana. No, la pizza ele solo Polandia. O, pizza na białym podkładzie.
Jeżeli mamy, panie Truszko, dużo mokrych składników i dam ser na górę, to niestety potrafi mi się to zsunąć. W przypadku tego podkładu serowego nie mam nic pod spodem i tutaj wszystko stoi tak, jak powinno być. Mister Andre, Andre Giazzalone. Yes, it is pizza. It's very tasty. Czy spróbuję kiedyś pizzę z szynką, pisze Ozzy. Czy spróbuję kiedyś pizzę z szynką, bananem i cynamonem? Tak, spróbuję. Przymierzam się już do tej pizzy z bananem. Może niekoniecznie szynka, ale banan i cynamon jak najbardziej będzie. Nie curry, po prostu banan i cynamon. Dobry wieczór, panie Szymonie. Nie, nie próbowałem pizzy z żabki, więc nie mam zdania.
Tutaj bardzo proszę.
Hmm.
To mam coś mega być? Tak.
Okej. Tak jak mówiłem, dzisiejsza transmisja będzie, dzisiejsza transmisja będzie w miarę krótka.
Bez mega, no. Dobra.
Chciałem tylko się pochwalić tą pizzą na białym podkładzie. O. Ja sobie zrobiłem ją na cienkim cieście. Mamy tutaj dwieście pięćdziesiąt gramów ciasto. Do tego jest właśnie podkład biały, ser mascarpone z serkiem typu feta, fabita.
Lepszyna pięćdziesiąt pięć, tak? Dobra, spoko, Paweł mniej więcej ile to jest od nas.
Hmm. Przepięknie pachnie.
Paweł, powiem ile to
Przepięknie pachnie.
Czekaj, pokażę ci telefon.
Czy da radę wysłać pizzę od Ciebie z lokalu?
Czekaj, bo tutaj sali można.
Może być mrożona. Niestety, ale tylko po Bydgoszczy.
Szlakowa zapłacona? Tak, tam tak było płacone.
Rozwozimy tylko po Bydgoszczy i na razie jeszcze nie bawię się w wysyłkę.
Szlakowa, do Szlakowej, tak było płacone, no. Tak? Było.
Jeżeli chodzi o tą pizzę z żabki, tak jak mówię, no nie próbowałem, więc nie mogę się wypowiadać na ten temat.
Dobra,
Mm, wiem, czego mi tu brakuje.
Szlakowa jest zapłacona w
Tak, panie Kamazja.
dwadzieścia.
Słucham cię, Rafale, co jeszcze?
Trzy osoby zjadły petardę. To był Czerwony Pingwin jako pierwszy, ustanowił też najlepszy czas, dziewięć minut.
Gdzie?
Później był pan Damian z Essen, z Niemiec.
Gdzie?
A później był Dziki Jakub i u Dzikiego Jakuba to była druga próba i za drugim razem mu się udało.
To jedzie samo, to jedzie później.
Mm, dobra, ja wiecie mi czego brakuje tutaj? Brakuje mi trochę sosu bekonowego do rancika. Sobie poskoczę po sos bekonowy. Paweł, podaj mi sos bekonowy. Dobra, mam sos bekonowy. Panie Jarku, jeżeli to do mnie, to szczerze to nie wiem. Nigdy nie sprawdzałem, co mam w głowie. Hmm.
Pani Sewerynie. Tak. Moja pizzeria była kiedyś na Błoniu Bydgoszczy. To był mój pierwszy punkt właśnie w Bydgoszczy. Niestety w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy prąd mi skoczył z trzech tysięcy na osiemnaście, musiałem Błonie zamknąć. Bardzo mi z tego powodu smutno. Jednak w dłuższym czasu rozrachunku nie żałuję, gdyż mogłem się skupić na jednym punkcie, na właśnie pizzerii na Jagiellońskiej. I no i wszystko w porządku. Panie Robercie Krajewski, to jest ciekawe pytanie. Jaki mam poziom cukru? W normie. A skąd wiem? Jestem honorowym dawcą krwi. Oddawałem krew teraz we wtorek, dwa dni temu. Mam cały czas robione badania krwi, morfologię, plus dodatkowo robię sobie sam badania jeszcze dodatkowe, jak na przykład cholesterol, poziom cukru we krwi, więc u mnie akurat badania wszystkie wychodzą prawidłowo. Oddanych mam już dwanaście litrów, więc zachęcam wszystkich, żeby też oddawali krew. To jest fajna rzecz. Nie. Nie myślę o tym, żeby otworzyć w innych lokalach pizzerię. Skupiam się na razie na Bydgoszczy i skupiam się na tym jednym lokalu. Jeżeli zacznę rozpraszać swoją uwagę, w moich żyłach płynie sos bekonowy, już nie krew. <laughs> Jeżeli zacznę rozpraszać swoją uwagę, to nie będę miał czasu tak naprawdę na te rzeczy, które lubię. A ja lubię sobie poeksperymentować w kuchni. Dobry wieczór, panie Damianie. Pewnie, nie tylko w Gdańsku mógłbym otworzyć, ale na razie skupiam się na... Witam na, na Bydgoszczy. Witam potężnego warszawianina. Cześć, tu Jolanta z pizzerii Jacek. <laughs> Nie wiem, skąd się wziął ten dowcip, ale mi się podoba w miarę. To jest bardzo fajne pytanie. Panie Milgar, czy będą jeszcze jakieś challenge na przykład na ilość? Obecnie w pizzerii Jolanta mamy wyzwanie ostrości. To nie jest ekstremalnie ostra pizza do tego wyzwania, tylko chodzi o czas zjedzenia tej pizzy. Obecny rekord wynosi trzy minuty i dwie sekundy. Kolejna osoba, która zje w trzy minuty i dwie sekundy, dostaje trzysta trzydzieści złotych. Chyba że zrobi to do jutra, do piątku, wtedy dostaje sześćset sześćdziesiąt złotych, gdyż z poprzedniego transmisji na żywo, z poprzedniej, postanowiliśmy, że do piątku podwajam nagrodę, czyli sześćset sześćdziesiąt złotych. Jeżeli komuś się do jutra to uda zjeść. Realizujemy dowody, tak. I oprócz tego konkursu na wyzwanie ostrości będzie też konkurs na jedzenie bestii. Bestia będzie miała około trzy tysiące trzysta gramów, trzy przecinek trzy kilograma. I taką bestię, tą kwadratową pizzę, będzie konkurs na jedzenie w dwie osoby.
Jeszcze nie wiem, jaki to będzie czas, bo najpierw muszę ustanowić czas wyjściowy i wtedy będziemy się ścigali. Będą przychodziły pary. Każda para, która zje taką bestię poniżej mojego wyznaczonego czasu, będzie stanowiła nowy rekord czasowy i będzie cały czas podwyższana nagroda. Więc tak, będzie, będzie pizza, wyzwa-, będzie wyzwanie ilościowe na bestii. Realizujemy dowozy jak najbardziej, ale tylko po Bydgoszczy. Pan Kamazis pisze, będę przyjazdem, to wejdę po pizzę. Jak najbardziej zapraszam serdecznie. Panie Jacku, biorę pizzę ze śmietaną. Pizza ze śmietaną się skończyła. Ja ze śmietanę, pizza ze śmietaną robiłem w zeszłym tygodniu i ona zeszła w jeden dzień. Dosłownie w jeden. Miałem, zrobiłem sos śmietana plus pieczarki. To zredukowałem i sam sos był przepyszny. Do tego poszło, poszedł tylko pieprz i sól. Mega dobry był sos i to zeszło w jeden dzień. Dziękuję Panie Damianie, smakuje, bardzo mi smakuje. Nie, nie jesteśmy dwadzieścia cztery H. Kwestia tego napisu, obiecuję, że to naprawię, w sensie zlikwiduję to. Byliśmy dwadzieścia cztery godziny na dobę otwarci przed kowidem. W tym punkcie, konkretnie na Jagiellońskiej, kiedy były jeszcze dwa inne punkty w Bydgoszczy, ale po kowidzie musieliśmy zredukować czas otwarcia pizzerii, więc teraz jest do pierwszej w nocy. Witam Panie Behemocie, pozdrowienia z ziemi. Bardzo dobry pomysł był tą, tą śmietaną, naprawdę. I to było przepyszne, naprawdę. I to szybciutko to zeszło. Naprawdę wybierałem się na tą dużą kwadratową. Ale to kilka osób musiała tą kwadratową przyjechać, bo ta kwadratowa w jedną, jedna osoba jej nie zje. To od razu mówię, nawet jakby chciała, jedna osoba tej pizzy nie zje. Hmm. Czy będzie jakaś ostra pizza pomiędzy Carolina Reaper a petardą? Będzie. Będzie, ogólnie teraz jest pizza wyzwanie, która jest ostrzejsza od pizzy z Caroliną Reaper, a słabsza od petardy, ale jak zakończymy pierwszy sezon wyzwania ostrości, to rozpocznę drugi sezon wyzwania ostrości i to będzie wtedy pizza ostrzejsza od tej obecnej pizzy. Czyli w pierwszym wyzwaniu ostrości bierze udział pizza wyzwanie i ona ma takie dwadzieścia pięć procent mocy petardy. Czas na to był startowy cztery minuty, teraz jest już na zjedzenie tej pizzy trzy przecinek dwa, trzy minuty i dwie sekundy. A w drugim sezonie wyzwania ostrości będzie pizza już mocniejsza, ale też czasy będą wydłużone. Będziemy wtedy jedli tą pizzę nie w cztery minuty, tylko powiedzmy w dziesięć, ale to zobaczymy. To dalej nie będzie petarda, ale będzie ostrzejsza od obecnego wyzwania i troszkę słabsza od petardy. Okej. Mm. Co myślę na temat jedzenia pizzy o pierwszej w nocy? Z tego, co ja się orientuję, to tak naprawdę nie ma znaczenia, kiedy coś jemy, tylko ma znaczenie bilans kaloryczny w ciągu całości, całego dnia, jaki, jaki spożywamy. Może się mylę. Tego nie rozumiem. Tego też nie. Panie Szymonie, Pozdrawiam serdecznie pana Szymona z Bielskiej Białej i pozdrawiamy z Bydgoszczy. I serdecznie zapraszam. Serdecznie zapraszam każdego, kto chce przyjechać z całej Polski. Jeżeli będę wiedział o tym wcześniej, że jedziecie do mnie kupę czasu, to przygotuję coś specjalnego, na przykład te fajne buły. Te fajne buły takie nadziewane tym mięsem, to jest mega fajne. Kombinuje pan coś z białą kiełbasą? E, tak, chcę teraz w kwietniu wędzić białą kiełbasę ze szwagrem. Jak uwędzimy białą kiełbasę, to będę robił pizzę taką na święta wielkanocne z białą kiełbasą i z jajkiem. Więc jak najbardziej będę, będę z tym kombinował. Polska, tak, Polska, jest. Here we are in Poland.
Państwa mniej więcej pół godziny, zapraszam.
Jaki jest mój bilans kaloryczny? Panie Robercie, za duży. Wiem o tym, że za duży. Powinien tak zejść o dziesięć do piętnastu procent. Podkład z Jacka Danielsa. <laughs> Nie, nie bawię się w alkohole. Z tą kiełbasą, prawda? Mega pomysł z tą kiełbasą i z jajkiem. Też tak uważam. O, teraz czytam. Panie Bartoszu Twardowski, bardzo ładne nazwisko. Nie wiem, czy czytał pan, pan Bartosz, Bartosz Twardowski pisze. Nie wiem, czy... Już mi to zniknęło. Gdzie to było? Hmm, gdzie to było? Czemu mi to tak zniknęło? Nagle mi wczytało. Komentarz wycofany. A czemu wycofany? Panie Bartoszu, czytałem o tym ten komentarz, że zjedliście jeden kawałek petardy i was poskładało. Ale to i tak jeden kawałek petardy. Bardzo dużo ilość osób. Ponad sto kończyło na jednym gryzie. Dosłownie. Jeden gryz petardy i poskładani byli. Da się zrobić coś ostrzejszego niż petarda? Da się. Da się, aczkolwiek koszty takiej pizzy ostrzejszej jak petarda byłyby niebotyczne. To w kilkaset złotych byśmy szli. Czy jesienią pizza z grzybami leśnymi? Tak, nawet była. W zeszłym roku na jesień, na listopad, mieliśmy pizzę z borowikami i z, i z kurkami. Borowiki i kurki. Dobrze mówię? Czy bor... Nie, borowiki i podgrzybki. O, taką pizzę miałem na jesień. I będę na jesień też miał właśnie taką pizzę. Jadł pan, panie Bartoszu, pierwszą petardę. Ale właśnie, czy jadł pan pierwszą petardę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czy wcześniej? Bo jeżeli wcześniej, to nie były już te, to, to nie były te petardy, które mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym. Ja ciągle po-, polepszałem ten przepis i miałem dużo ostrzejsze.
Jedna zwykła.
Hmm. Dla tych, którzy dopiero dołączyli, cała transmisja na żywo była dlatego, gdyż zrobiłem sobie pizzę. Zrobiłem pizzę na podkładzie z białego sera. Samo to jest pizza na cienkim cieście, bardzo cienkim cieście. I do tego jest biały ser z mascarpone i ser typu feta, czyli Favita konkretnie. I taki podkład zrobiłem na dole i na dodałem ser. To się wszystko bardzo ładnie połączyło. Bardzo ładnie pachnie i przepięknie smakuje. I będę wprowadzał pizzę na tym podkładzie do nas w pizzerii już jutro. Więc od jutra w Bydgoszczy będzie można wziąć sobie pizzę z takim białym podkładem. Mm. Mega to jest. Mega. Mm. A, pierwszą, nie jeden kawałek. Nie wysyłam petardy w słoiczkach. W dwa tysiące osiemnastym roku. Dobrze. To naprawdę były pierwsze petardy, bo dokładnie wtedy w dwa tysiące osiemnastym roku zacząłem przygodę z petardą. Ojej, kiedy to było? siedem lat temu. Wtedy zaczynałem przygodę z petardą i pierwsze petardy to były słabsze od teraz pizzy wyzwania konkursowej, która jest. Ale to bardzo piękne czasy były wtedy. Dopiero się zacząłem bawić w ostrości. Nie lubiłem jeszcze do końca ostrych rzeczy, ale wiedziałem, że chcę zrobić coś fajnego.
Nie mam góry.
Czy można umrzeć od petardy? Nie, nie można. I to jest bardzo dobre pytanie, ale nie potrafię przeczytać tego niku. Laeteralus? Nie można umrzeć od petardy, ponieważ organizm nam nie pozwoli zjeść jej ponad naszą normę. Bardzo poważnym skutkiem po jedzeniu petardy jest ogromny ból. Dosłownie jakbyś, jak, jak bóle porodowe. Nieprawdopodobny ból jest po tym, nawet bardziej jak bóle porodowe. A wiem o tym, że jest bardziej jak bóle porodowe, gdyż jedna z naszych klientek, która jadła petardę, pojechała na płukanie żołądka i mówiła, że po urodzeniu dwóch synów, gdzie jeden ważył cztery i pół kilograma, chyba Krzyś miał na imię, to zjedzenie petardy wywołało u niej większy ból jak porody.
Aha, bo nie napisałem numeru, dobra, poczekaj.
Robiłem pizzę deep dish, robiłem, panie Robercie, pizzę w stylu chicagowskim. Nie spodobało mi się to, więc możliwe, że jeszcze do tego powrócę tematu, bo lubię eksperymentować, lubię testować, ale na, na tą chwilę na, mówię pizzy deep dish nie.
A te małe to były...
Mm. Mm. Dobra, okej. Myślę, że na tą chwilę zakończymy transmisję na żywo. Mówię, tak jak powiedziałem, chciałem się tylko i wyłącznie pochwalić tą pizzą na tym podkładzie serowym. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Jutro będzie, filmiki będą zdjęcia na Facebooku i na YouTubie będą też filmiki o tym, że można sobie wziąć u mnie każdą pizzę właśnie na tym podkładzie białym. Pizza neapolitańska nie. Moja pizza to jest pizza polska. Różnica między moją pizzą polską a pizzą neapolitańską jest między, taka jak między pączkiem a drożdżówką.
Pizza Chicago była robiona, na jakimś filmiku robiłem pizzę Chicago, ale czy nawet na, na transmisji na żywo robiłem pizzę Chicago, ale nie, było, nie, nie wyszła mi tak fajnie, jak powinna wyjść. Mam z kolei troszkę inny pomysł do, do pizzy Chicago, na pewno do tego wrócę.
Lamborghini, to się cieszę.
No i tyle. Dziękuję, że byliście ze mną te dwadzieścia dwie minuty.
Nie wiesz, kiedy ja
Ja kończę, muszę jeszcze jechać do hurtowni, muszę kilka rzeczy jeszcze porobić, więc nie mam czasu na, na, na dłuższe live'y. Nie wiem, czy takie krótkie live'y dwudziestominutowe, czy takie dłuższe, dwugodzinne, co, co lepiej. Wiem, że aferuje to dosyć mocno moją uwagę. Wczoraj chciałem pokroić całą miskę habanero, nie udało mi się zrobić tego. Do następnego. Na razie, <laughs> cześć!